Start. Pozdrawiam serdecznie dzisiaj z zaskoczenia, ponieważ dostaję na Twitter, na Facebook, oczywiście na vloga pytanie, co to jest mistrz świata w linii prostej? Oczywiście chodzi o Tysona Fury, pokazująca obecnie jego walki telewizja ESPN zamęcza nas powtarzaniem tego cały czas, że nieważne są pasy, ważne jest to, że Mike Tyson chciałem powiedzieć, no to Mike'a Tysona jeszcze trochę brakuje. Tyson Fury jest mistrzem, ja nazwę to liniowym mistrzem świata, a w wadze ciężkiej. Zapomnijmy o tych wszystkich tytułach. Po wygranym pojedynku z Wallinem nie stracił tytułu, ciągle mistrzem. Pytania, jakiego tytułu? O co w tym wszystkim chodzi? Więc tutaj króciutko zaraz powiemy, chociaż to wcale nie jest takie proste. Wydaje się, że jest proste, okazuje się, że nie jest proste. Oczywiście ESPN, jak na przykład pokazuje Terence'a Crawforda, który w pewnym momencie miał 4 pasy mistrzowskie, no to oczywiście mówi, że najważniejsze są te mistrzowskie pasy. Wtedy o tytule liniowym nikt specjalnie nie dyskutuje, no ale wiadomo, trzeba jak najlepiej sprzedać ten projekt i ten programowy pomysł na reklamowanie Tysona Fury jak najlepiej. Sprawa, wypisałem sobie tutaj nazwiska, no bo mógłbym się pomylić co do lat, kiedy panowali, ale wszystko to się zaczyna pod koniec XVIII wieku. Mistrz walki na gołe pięści, niejaki John L. Sullivan. Fotka w tym momencie wrzucona. Pozycja pięściarska, Mistrzostwo Świata. Wygrywał wszystko, co można, ale wtedy nie było jeszcze organizacji rankingowych, które mieszają w tym całym temacie. Sprawa była jasna. Przeskakujemy kilkadziesiąt dekad, bo nie będziemy się bawili w jakieś tam dalekie pokrewieństwa jednego mistrza do drugiego. W największym skrócie mistrz liniowy to jest ten, który wygrał z pięściarzem unifikującym tytuły i nigdy tytułu nie stracił na ringu. Wydaje się stosunkowo proste, natomiast za chwilę się okaże, że aż takie proste nie jest. Pytanie jest bardzo, bardzo wiele miałem. Lista jest długa. Teraz właśnie podpieram się tutaj komputerem. Kto był takim mistrzem liniowym, zanim zaczął nim być Tyson Fury? Lecimy chronologicznie od tyłu, czyli od wszystkimi, którzy przed Tysonem Furym byli mistrzami świata. Władymir Kliczko 2009-2015.
A Lennox Lewis 1998, 2001, 2001 do 2004. Pamiętamy, że ten tytuł, który miał liniowego mistrza świata, oddał po tym, jak po wygranej walce z Witalijem Kliczko przeszedł na emeryturę. Ważne, bo kwestia emerytury tutaj jest, to jest ta cała szara strefa. Dalej Evander Holyfield, mistrzem liniowym w latach 90, 92, 93, 94. Mike Tyson tylko 2 lata, 1988 do 1990. Przechodzimy dalej. Larry Holmes 80-85, Muhammad Ali trzykrotnie liniowym mistrzem świata wagi ciężkiej, lata 90, przepraszam, lata 1964, 67, 74, 78 i 78, 79. George Foreman 73, 74, 94, 97. Szokujący przeskok, pamiętacie to zwycięstwo nad Moorerem, 20 lat dokładnie pomiędzy okresem, w którym był liniowym mistrzem świata. Obłęd, czegoś takiego w rankingach już później nie ma. Joe Frazier 1970-73, Sonny Liston 62-64, Floyd Patterson dwukrotnie 56-59 i 1960-62, Rocky Marciano 52-56, Joe Louis 37, 1949, 12 lat. Najdłużej bezpośrednio będący liniowym mistrzem świata, mistrzem wagi ciężkiej. A Gene Tunney 1926-28, Jack Dempsey 19-23 i Jack Johnson 1908-1915. Ta lista tak naprawdę jest dłuższa, jeśli byśmy zaliczyli tych, którzy byli liniowymi mistrzami świata a rok albo krócej. No tutaj nazwiska są mniej imponujące, no nazwijmy to wprost. Hasim Rahman, Michael Moorer, Riddick Bowe, James Buster Douglas czy Shannon Briggs. Tak jest, Shannon Briggs był linealnym mistrzem świata. Takim mistrzem, który według Tysona Fury jest absolutnie ważniejszy od każdego innego mistrza. Żebyśmy mieli jasność. Shannon Briggs. Okay. Nie komentuję, tylko poddaję fakty. Wy skomentujecie tak, jak potrzebujecie. A więc tak jak wspomniałem, no niby proste. No, król Cyganów wygrał z Władimirem Kliczko, który był liniowym mistrzem, a wygrywając tytuły, które zostawił po przejściu na emeryturę poprzedni mistrz, a Lennox Lewis w ten sposób, no, Władimir został tym mistrzem, wygrywając te pasy po Lennoxie Lewisie. Mówię niby proste, bo schody zaczynają się w tej chwili.
A jest tak zwana szara strefa. Według jednych, zacytowane mam, tytuły tracisz, kiedy kończysz karierę. Jak to miało miejsce przed chwilą opisywanym przede mną Lewisem. I przechodzisz na emeryturę. Według innych musisz przegrać na ringu, a nie poza nim, żeby ten liniowy tytuł stracić. Więc tutaj już zaczyna się ta mieszanka, co tak naprawdę liczymy. Ważna sprawa, dlatego że Tyson Fury miał 31 miesięcy przerwy. Miał też konferencje prasowe ogłaszające zakończenie kariery. To wszystko można sprawdzić. To nie są kwestie wymyślone. Dziękował, mówił, że już więcej nie wróci do boksu. No ale według tej pierwszej części tych zwolenników tej teorii liniowej, no dobra, no miał konferencję, że kończy z boksem i tak dalej, i tak dalej, ale nikt mu tego tytułu nie zabrał. Wspomniałem o tej szarej strefie. A podsumowując, czy ten tytuł liniowy jest wart całego tego zamieszania? No bo pamiętajmy, że ostatni raz ten taki pas, który teraz jest zupełnie nieważny, a wtedy był bardzo ważny dla Tysona Fury, zresztą fotkę widać, wrzucam, obwieszony tymi pasami. Kiedy ostatni raz miał ten pas? To było w październiku 2016 roku, czyli ponad 3 lata temu. Pozostawiam waszej opinii, co dla was jest ważniejsze: mistrzowskie pasy, tytuł liniowy, szarej strefy, tak jak wspomniałem, emerytura czy nie emerytura. Dla mnie, ja powiem tak, to jest kwestia sprzedawania Tysona Fury. Obecnie w Stanach Zjednoczonych nie ma pasa, więc ESPN musi jakoś uzasadnić te wydatki na te walki. Natomiast ja absolutnie do Tysona nic nie mam, ani innego linealnego mistrza świata. Natomiast no, jest delikatna różnica między tymi linealnymi mistrzami, których wymieniłem, a Tysonem. Zdecydowana większość z nich miała pasy. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Prawie każdy z tych wymienionych był linealnym mistrzem świata i miał pasy mistrza świata. Natomiast no, tutaj tych pasów brakuje. Ja osobiście nie lubię takiego grzebania w historii, żeby coś uzasadnić. Wychodzisz, wygrywasz, podnoszą twoją rękę, jesteś mistrzem nas wszystkich. No, jak ten pan. Muhammad Ali, People's Champ. To jest najważniejsze, czyli dla kibiców, dla fanów tego sportu, bliższych, dalszych, dziennikarzy piszących o tym sporcie. Jeżeli oni się zgadzają, że ktoś jest najlepszym pięściarzem świata, to on wtedy tym najlepszym pięściarzem jest. Wszystko inne fajnie wygląda, No natomiast no nie ma przełożenia na coś takiego dotykalnego. No bo wyobraźmy sobie jedną rzecz. A jak niewiele brakowało, to wszyscy doskonale wiemy. Bardzo niewiele brakowało i gdyby walka odbywała się o mniejszą stawkę finansową kolejnej walki, czyli w tym przypadku rewanż z Deontayem Wilderem, dziś liniowym mistrzem świata, porównywalnym do Muhammada Ali i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, wszystkich tych nazwisk, które wymieniłem, byłby niejaki Otto Wallin, Szwecja. To takie krótkie podsumowanie wszystkiego, co można na ten temat powiedzieć, tak jak wspomniałem. Pas kibiców i dziennikarzy zebrany w jedno. Wszyscy wiemy, kto jest najlepszy, jak wyjdzie na ring i wygra. Pozdrawiam serdecznie, najlepszego.